When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Witajcie kochani serdecznie. Dzisiaj będę robić stroik na stół, taki świąteczny. A podstawą stroika będzie plastikowy talerzyk i plastikowa miseczka. Całość będzie się trzymać na dwustronnej taśmie klejącej, także nie będę używać gąbki, tylko dwustronną taśmę klejącą, żeby to wszystko ze sobą połączyć, żeby się dobrze trzymało. Oczywiście będą ozdoby, bombki, świeca, więc zapraszam Was, kochani, na taki filmik. Słuchajcie, bardzo lubię używać jutę, więc do tego stroika też użyję jutę, bo kolorystycznie mi tutaj bardzo będzie pasowało. Wstążkę juty pocięłam w takie paski, z których zrobię kokardę. Kokardę też bardzo prosto się robi. O, zobaczcie, wystarczy dopasować i przewiązać jakimś sznureczkiem. Ja tu mam akurat drucik, więc przewiążę drucikiem. Ona jest taka fajna, sztywna, więc ta kokardka się będzie sama układać. Można to zrobić, jak mówiłam, sznureczkiem i pięknie kokardy wyglądają. Więc kokardy też, jak już mówiłam, użyję do strojka. No, tu się jeszcze poprawi, wyrówna i będzie ok. Dobra. Na podstawę talerzyka przykleję taką dwustronną taśmę.
Ona jest tak akurat na gąbce i faktycznie się na tej gąbce będzie dobrze trzymać, ale jeżeli macie zwykłą dwustronną taśmę, to też powinno się trzymać. Ok. Jeszcze pocisnę, żeby było w porządku. I teraz odklejam wierzchnią warstwę. W tym miejscu przykleję tego dużego kwiatka. Będę przyklejać w koło kokardy.
Świecę też przykleję tutaj. Taśma jest bardzo dobra, powiem Wam, dobrze trzyma. Także nic tutaj się nie powinno odkleić. Dużo ludzi pyta się, gdzie kupić jutę. Słuchajcie, jutę można kupić przez internet, po prostu wpisując sobie w przeglądarkę albo na Allegro, nie ma problemu. Słuchajcie, ja kupuję w takich sklepach, gdzie są suche kwiaty, znaczy sztuczne kwiaty, chciałam powiedzieć. W sklepach spożywczo-przemysłowych nawet mają na wsiach, także czy właśnie w supermarketach, na stoiskach, właśnie tam, gdzie są sztuczne kwiaty. Także naprawdę nie ma problemu z jutą. Bardzo dużo ludzi się pyta, więc najlepiej, myślę, że najwygodniej jest zamówić przez internet. Dobra, teraz użyję bombek. Słuchajcie, bombki też będę kleić na taśmie. I teraz bombki dokładam.
Tutaj do środka też dołożę taśmę. Troszkę się trzeba pomęczyć, żeby ten wierzchni papierek zdjąć, ale jest ok. Po usunięciu wierzchnich papierków przylepiamy sobie bombki. No, bombki są lekkie, więc bardzo fajnie się trzymają. I teraz między bombki dołożę takie gałązeczki.
Słuchajcie, wystarczy dobrać kolory, jakie lubimy, jakie nam się podobają. I wtedy stroik wygląda pięknie. Stroik już jest gotowy. Tutaj wystarczyło, no w sumie niewiele rzeczy, parę bombek, kokarda z juty, świeczka, jakiś tam kwiatek i stroik prosty, ładnie się prezentuje. Słuchajcie, stroik jest już gotowy. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Zapraszam Was, kochani, na następne moje filmiki. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję za wszystkie przemiłe komentarze i do zobaczenia. Pa!
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.